Witam w kolejnym dniu otwierania skrzyneczek aż do rękawiczek. Uważam, że popełniłem błąd, bo numeruję odcinki od 0, 0, na przykład 1, czyli jest trzycyfrowa liczba, czyli od razu z miejsca, od samego startu myślę, że będzie to ponad 100 odcinków. I tu według mnie popełniłem błąd. Gdybym tego nie powiedział, to może by nawet szybciej poleciał. Tak, fioletowy w StatTraku. Mamy to. Prosto z fabryki. Ej, to? To byłbym w stanie nawet się podkusić, że to kosztuje z 30 zł. Czy to jest drugi skin z rzędu ze StatTrakiem z Factory New? Ej, to jest P250? O, dobra, myślałem, że to P2000. Tylko czemu do P2000 nie ma takich ładnych skinów? A do P250 są. Są bardzo podobne designowo, mam wrażenie. No cóż, piękny skin. Dzisiaj chyba nawet na plus. Dziękuję za oglądanie. Stawcie subika, lajka. Widzimy się jutro. Pa, pa. Nie zatrzymałem.